Witam Was serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z kolejnym filmikiem, dzisiaj z bardzo pięknego i słonecznego miejsca, ponieważ jestem akurat na wakacjach i tak sobie pomyślałam, że nagram dla Was kolejny filmik. Bardzo często pytacie mnie, które zabiegi są najlepsze, które najgorsze. I dzisiaj postanowiłam, że omówię 10 najgorszych zabiegów, na które pierwszym zabiegiem z 10 najgorszych zabiegów jest podawanie kwasu hialuronowego w okolice oka. A jeszcze jest gorzej, jeżeli mamy tendencję do obrzęków. Dlaczego nie powinniśmy poddawać się tego typu zabiegowi? Dlatego, że kwas hialuronowy, jak już wiemy, ma zdolność pochłaniania wody. W wyniku tego, jeżeli my sobie go umieścimy w okolice oka, okolica ta jest bardzo cieniutka i delikatna, to doprowadzi do tego, że ten kwas pochłonie jeszcze większą ilość wody i problem może jeszcze bardziej tutaj pogłębić się, jeżeli mamy tendencję do obrzęków. Musimy także pamiętać, że okolica oka jest bardzo delikatna, zawiera ona bardzo dużo naczyń krwionośnych, naczyń limfatycznych i nerwowych. I w wyniku podania tutaj kwasu hialuronowego bardzo łatwo o doprowadzenie do zatkania naczynia krwionośnego, ponieważ kwas hialuronowy jest gęstym produktem, albo, bo mówimy tutaj o kwasie hialuronowym usieciowanym, albo może wejść także do uciśnięcia naczynia. W obu przypadkach może w konsekwencji długofalowej doprowadzić do martwicy oraz nawet do utraty wzroku. Dlatego zabieg numer 1 wśród najgorszych zabiegów to jest kwas hialuronowy usieciowany w okolicy ust. Najgorszym zabiegiem według mnie jest podawanie kwasu hialuronowego w okolice ust, jeżeli te usta są już bardzo duże i mają migrację. Wówczas trzeba na początku pomyśleć o rozpuszczeniu tych ust, odczekać odpowiedni czas, aby usta się zregenerowały. Można je również stymulować, a dopiero w kolejnym etapie można tutaj podać kwas hialuronowy. Trzecim zabiegiem, najgorszym według mnie, to jest makijaż permanentny w okolice brwi na starym makijażu permanentnym, gdzie kolory, które już widzimy na naszej skórze, są już szarawe, fioletowe, nieraz wchodzące także w odcienie rudawe. W pierwszej kolejności musimy tutaj usunąć ten makijaż permanentny, aby później móc ładnie tworzyć piękne brwi w takim efekcie 3D. Nie uzyskamy tak pięknego efektu, jeżeli będziemy wykonywać makijaż permanentny na tych wcześniejszych brwiach. Zabieg numer 4 to jest botoks w okolice oczu oraz w okolice czoła, jeżeli mamy nadmiar skóry. Jeżeli skóra jest bardzo wiotka, mamy nadmiar skóry, grozi to spowodowaniem, że pogłębi się w okolice oczu problem na przykład obrzęku, a w okolice czoła, że dojdzie do tak mocnego rozluźnienia i spowoduje to opadnięcie powieki. Mikrodermabrazja. Mikrodermabrazja na twarz to jest kolejnym z zabiegów najgorszych. Praktycznie nie powinno się wykonywać. Bardzo mało jest skór, na których można zrobić mikrodermabrazję na twarzy.
W mojej ponad 13-letniej praktyce jako kosmetolog nie spotkałam się tak naprawdę z żadną jeszcze skórą, na której można wykonać mikrodermabrazję, dlatego uważam, że to jest też jeden z najgorszych zabiegów. To dlatego, że tak mocne ścieranie naskórka przy użyciu diamentowej głowicy może spowodować mikrouszkodzenia oraz powstanie do mikroblizn na skórku, co jest efektem odwrotnym do tego, którego chcemy uzyskać, wykonując ten zabieg. Jest dużo więcej lepszych zabiegów oczyszczających, ale to nie w tym filmiku. Zabieg numer 6 to wykonywanie peelingu kawitacyjnego w skórach trądzikowych z aktywnym stanem zapalnym. Jeżeli mamy aktywne grudki, krostki, torbiele, to nie powinno wykonywać się peelingu kawitacyjnego, dlatego że może spowodować to rozsianie problemu i doprowadzić do jeszcze większego problemu oraz do powstania jeszcze większej ilości grudek, krostek czy nie daj Boże torbieli i innych zmian na naszej skórze. Numer 7 jest oczyszczanie wodorowe dla zbyt wiotkiej naczyniowej skóry oraz także z aktywnym trądzikiem, gdzie są zmiany rozsiane. Dlatego, że przy oczyszczaniu wodorowym zessanie głowicy jest bardzo mocne i może powodować, jeżeli nie wykonamy tego jeszcze dodatkowo umiejętnie, może spowodować to nadmierne rozciągnięcie skóry. Jeżeli mamy wiotką skórę, to jeszcze bardziej pogłębimy tutaj problem, a jeżeli mamy skórę naczyniową, to doprowadzimy tutaj do powstania jeszcze większej ilości naczynek, a na tym nam nie zależy. Numer 8 to jest wolumetria w dolnych partiach ciała. Jeżeli mamy zbyt dużą gęstość tej skóry, jeżeli mamy skórę grubą, mamy tutaj jeszcze bardzo często niektóre osoby mają tutaj troszkę skumulowane nadmiar komórek tłuszczowych, to lifting za pomocą wolumetrii kwasu hialuronowego usieciowanego w tej części, jaki nie powinno się wykonywać, jest to podawanie kwasu hialuronowego w bruzdy nosowo-wargowe. Jeżeli mamy jeszcze do tego dużą wiotkość, ciężką skórę, skóra, która ma mnóstwo komórek tłuszczowych, to wszystko jeszcze spowoduje, że problem nam się pogłębi i spowoduje to, że zamiast wypełnić te bruzdy, my jeszcze bardziej obciążymy tą skórę w dolnych partiach. Kochani, tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny i widzimy się w kolejnym. A jeżeli Ci się podobało i nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, bardzo serdecznie proszę Cię o subskrypcję i lajka. I do zobaczenia w następnym filmiku.